Cześć, witam was serdecznie, ja jestem Ryuuk, a to jest kolejny odcinek inforyuukowo. Dzisiaj odcinek, no, specjalny, ponieważ jak wiecie, pewnie wiecie, e, mamy Wigilię dzisiaj, jest, jak widzicie, przed południem. E, wszyscy już pewnie przygotowują e, obiadek, czy tam kolację, raczej kolację, e, różne rzeczy na kolację, czy tam pieką ciasta, mm, ubijają karpia lub, nie wiem, robią jeszcze ostatnie zakupy, prezenty i te sprawy. No, jak wiadomo, sklepy są jeszcze pootwierane. E, no a ja chciałem złożyć wam życzenia. Nie jestem najlepszy w te klocki, niestety. E, I jak ktoś mi składa życzenia, to nigdy nie wiem, co powiedzieć, więc nie oczekujcie jakichś, e, nie wiem, mega tych życzeń. E, ale powiem tak krótko, mam nadzieję, i zwięźle. Otóż <clears throat> w te święta, no cóż, rodzinnej atmosfery, e, smacznego karpia bez ości, e, o ile karp może być smaczny w ogóle. Cóż, gusta i guściki, nie? E, no i zdrowia, zdrowia, dużo zdrowia. A w nadchodzącym roku oprócz zdrowia to przede wszystkim dużo szczęścia, e, i miłości i po prostu wszystkiego, czego sobie zamarzycie, wymarzycie. No i oby ten rok dwa tysiące piętnasty był jeszcze lepszy niż był dwa tysiące czternasty, bo mam nadzieję, że dwa tysiące czternasty był u was dobry. E, u mnie był nie najgorszy, bywały lepsze, nie no, żartuję. E, no ale mam nadzieję, że ten dwa tysiące piętnasty będzie lepszy. E, i że za rok o tej samej porze znowu się spotkamy. E, oczywiście w, tak samo jak teraz, że to ja będę składał życzenia wam, a wy będziecie to oglądać. No i mam nadzieję, że będzie nas też więcej wtedy. To takie moje marzenia na przyszły rok związane z YouTube'em. No cóż, od ostatniego roku udało mi się troszeczkę uzyskać więcej subskrypcji, więc no, miejmy nadzieję, że ten trend zostanie zachowany. No i wytrwałości jeszcze. Tak samo wam, tak i mi życzę w tym, co robicie. E, tak, wytrwałości. To mówię głównie do tych, którzy też nagrywają, którzy też wrzucają na YouTube'a i po prostu mm, czasami nie mają już siły. Ja też czasem nie mam już siły. E, ale to nie chodzi o YouTube'a, po prostu o pracę, że po prostu mi się nie chce i tyle. E, no i co? Masło maślane mi chyba z tego wyszło. Mm, no ale to takie życzenia ode mnie, tak jak mówiłem, nie jestem najlepszy w te klocki. <clears throat> Także, także cóż, no widzimy się w kolejnych materiałach. Przez święta mam zamiar coś powrzucać troszeczkę, bo No, mam troszkę wolnego, więc miejmy nadzieję, że uda mi się coś ponagrywać, żeby było jeszcze na styczeń i najlepiej na luty. I w ogóle do końca roku, żeby mi starczyło tych nagrań, żeby mieć dużo e, i móc wrzucać. Aczkolwiek samo nagrywanie nie jest u mnie problemem. Większym problemem jest to, że mi się potem tego nie chce renderować. Cóż, szybki komputer sobie kupiłem, a dalej mi się nie chce tego robić. No tak to jest niestety. Jakbym zarabiał hajsy na YouTubie, to bym sobie zatrudnił osobę, która by mi to renderowała. Nie no, żartuję oczywiście. E, dobra, to tyle, nie będę przedłużał. Ehm, bawcie się, cieszcie się tymi świętami. Szkoda, że śniegu nie ma w te święta, ehm, bo byłoby tak bardziej świątecznie. Aczkolwiek teraz patrzę za okno i widzę, że trochę słońce świeci, przynajmniej u mnie tutaj na Śląsku. Tak więc no, lepszy, lepsze słońce niż gdyby miał deszcz padać. No, tak to właśnie jest. Prezentów ładnych wam życzę. <laughs> Jeszcze wam życzę czegoś. Prezentów ładnych, no. Żebyście byli z nich zadowoleni. Ja właśnie teraz idę pakować prezenty, a potem, no cóż, muszę jechać do rodziców na Wigilię. Hmm, także no muszę spakować prezenty, żeby je pod choinką umieścić tak, żeby nikt nie widział. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Na razie, cześć. Wesołych świąt.